Już się zmachałem. Jeszcze nic nie powiedziałem, a już się zmachałem. Heloski! Cześć i czołem! Witam Was w kolejnym odcinku. No właśnie, tym razem nie w kolejnym odcinku Misiów, tylko w takim krótkim odcinku organizacyjnym. Zbliża się rok mojego kanału. Dlatego pomyślałem, że jest dobra ku temu okazja, żeby kilka rzeczy z Wami omówić, o kilka rzeczy Was zapytać, no i zdradzić plany na kolejny rok, dwa lata, trzy lata, ale też żeby odświeżyć Wam w pamięci mój wygląd. Oto moja facjata. Pierwszy raz chyba pokazałem ją w pierwszym odcinku Misiów, więc no właśnie, rok minął. Skoro mija rok mojego kanału, to pomyślałem, że na taki rocznicowy odcinek możemy zrobić Q and A. Wielu z Was zadaje mi pytania bezpośrednio w komentarzach i ja w tych komentarzach staram się bezpośrednio odpowiedzieć, ale może są jakieś pytania, których nie zadaliście, a chcieliście, więc jest ku temu okazja. Pod tym filmikiem możecie takie pytania zadawać. W komentarzu może być jedno pytanie albo piętnaście, jak wolicie, jak chcecie. Mogą być to pytania dotyczące mojego prywatnego życia, ale też i Simsów, tego jak tworzę na tym kanale. Zresztą nie będę Wam podpowiadał. Jeżeli czujecie, że chcecie mi takie pytanie zadać, to po prostu je zadawajcie. Możecie te pytania zadawać oczywiście pod tym filmikiem, ale też pod jakimkolwiek innym na moim kanale. Możemy się umówić, że pod takim pytaniem do Q and A dacie mi taką informację, że to jest właśnie pytanie do Q and A, albo po prostu zostawicie literkę Q, może być w kwadratowym nawiasie, ale nie musi. Na pewno będę w stanie sobie to pytanie odszukać. No i już. I to była pierwsza rzecz, czyli Q and A. Drugą rzeczą, którą chciałbym poruszyć w tym filmiku, są serie, które są tworzone na tym kanale. Nie martwcie się, misiowie oraz śledztwo nadal będą kontynuowane. E, właśnie, niedługo będzie pięćdziesiąty odcinek misiów, więc no, może coś specjalnego na ten pięćdziesiąty odcinek wymyślę. Mam nadzieję, że <laughs> wystarczy mi na to czasu. Śledztwo z całą pewnością też będzie kontynuowane. Niestety z taką nieregularnością, jaka była dotychczas, bo jak już Wam się spowiadałem w komentarzach, no jest to temat bardzo skomplikowany i pracochłonny, więc no musi to trwać ile to trwa, ale tutaj zacznę Wam już udostępniać print screeny i obrazki. Pracuję nad nową serią. Serią, jak widać, związaną z The Sims dwa. Pomyślałem, że czas urozmaicić content na moim kanale. W związku z tym pracuję nad tworzeniem miasta i rodzin do tego miasta, tak aby zaprezentować Wam coś nowego, świeżego. Chciałbym, żeby było to połączeniem gry turowej. Nigdy tego nie robiłem, nigdy w taki sposób nie grałem, dlatego chciałbym się z tym zmierzyć, ale też dodać coś od siebie do takiej serii.
Czyli coś, co w miarę mi wychodzi i Wam się to całkiem podoba, czyli fabułę. Miałoby być to takie połączenie gry turowej i fabuły. Taka seria nie pojawiłaby się za kilka tygodni, bo jestem w fazie, jak widzicie zresztą po tych zdjęciach, tworzenia dopiero tego miasta, więc nie przejmujcie się tymi niedociągnięciami. Dobrze wiem, że one <laughs> rzeczywiście tam są. I jest jedna kwestia, o którą chciałbym Was w związku z tą nową serią zapytać, bo nie udało mi się znaleźć sposobu na poszerzenie doby i dodanie do niej kilku dodatkowych godzin, tak aby móc Wam dwa razy w tygodniu wrzucać jakieś odcinki. Więc najprawdopodobniej taka seria pojawiłaby się na tym kanale zamiennie z misiami. No i tu pojawiają się pytania do Was. Po pierwsze, czy taka seria z The Sims dwa w ogóle by Was zainteresowała? Ja mam w zanadrzu jeszcze trójkę i jedynkę, więc mogę stworzyć serię z czegoś innego. A może w ogóle na ten moment nie chcecie żadnej dodatkowej serii na tym kanale, albo nie chcecie tej serii zamiennie z misiami. Dajcie mi znać w komentarzach. Ale jeżeli nie będziecie kompletnie zainteresowani tego typu serią, to też zrozumiem. Może po prostu w danym momencie udostępnię Wam tylko to miasto, które, nad którym po prostu pracuję, ale nie będę z tego tworzył żadnej dodatkowej serii. No to tyle. Moi drodzy, chyba wszystko Wam powiedziałem. To były takie dwie podstawowe kwestie, czyli reasumując Q and A. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, jesteście czegoś ciekawi w związku ze mną, to zadawajcie pytania w komentarzach. No i druga kwestia, czy seria z dwójki na tym kanale byłaby mile widziana i gdyby ona była zamiennie z misiami, to czy bylibyście w stanie to zaakceptować? Na koniec chciałbym Wam serdecznie podziękować, że jest Was na tym kanale coraz więcej i że tak aktywnie komentujecie i zostawiacie łapki w górę i w ogóle, że jesteście aktywni. Cieszy mnie to bardzo. Więc żegnam się z Wami serdecznie, bo to wszystko, co miałem do powiedzenia. Jeżeli trafiłeś na ten filmik, nie oglądając wcześniejszych moich serii, no to oczywiście do nich serdecznie zapraszam. Oczywiście na koniec tego odcinka będą odnośniki do tych playlist. No i co? Żegnałem się z Wami, pożegnałem się, pozdrawiam Was serdecznie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku Misiów, Śledztwa, może serii z dwójki. Pa, pa!